Dzień dobry. Dobry. E, moi drodzy, siemaneczko, witam Was serdecznie, ja jestem Gosia, witam Was na moim kanale. Mamy niedzielę, czyli cotygodniowe odcineczki. E, dzisiejszy odcinek, słuchajcie, tak jak obiecałam na naszej konferencji, wideokonferencji, będzie, będę, będą, będzie, będzie zawierał odpowiedzi na pytania, na pytania, które zadawaliście właśnie na tej konferencji. Niestety czas był, no może nie był ograniczony, ale już i tak gadaliśmy półtorej godziny, także na wszystkie pytania po prostu nie zdążyłam odpowiedzieć, ale mam je zebrane tutaj przez Mikołaja na tym magicznym urządzeniu i, i na te pytanka po prostu Wam, yy, mam nadzieję, że na zdecydowaną większość, ale zobaczymy, jak to tam będzie szło, na te pytanka Wam po prostu odpowiem. Yy, wracając jeszcze do konferencji, no to dotyczyła ona oczywiście moich planów na sezon dwa tysiące dwudziesty, czyli finalnie ujawniłam, czym będę ścigać się w tym roku i w jakiej serii. Otóż seria ta to jest Alpine Europe Cup i samochód, jak wskazuje nazwa serii, jest to Alpine A sto dziesięć. Alpine, czyli podprodukt Renault, którego produkcja rozpoczęła się w małym takim garażyku dealera bodajże w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym. No i w związku z faktem, że ten samochód był na tyle szybki, na tyle fajnie zrobiony, to zaczął się odnajdywać w motorsporcie i miał chwilkę przerwy z racji na ograniczenie finansowe i brak możliwości konkurowania z takimi markami przykładowo jak Porsche. Mm, tylko po to, aby wrócić w sezonie dwa tysiące siedemnastym dwa tysiące osiemnastym właśnie na tory wyścigowe w specyfikacji G T cztery. E, Alpina nawiązuje właśnie do tego modelu A sto dziesięć sprzed kilkudziesięciu lat, tylko w jego odświeżonej nowej wersji. Samochód jest bardzo fajny, jeździłam już nim w Paul Ricard. Um, no i, no i tak, no i tym właśnie oficjalnie, finalnie mówię też dla Was, dla mojego e, YouTube'a, dla moich followersów, e, subskrybentów tutaj, tym właśnie będę startować w sezonie dwa tysiące dwudziestym. Kawka z rana. Dobra, mm, nie ma co, przechodźmy do pytań, słuchajcie. Uwaga. Aha, właśnie, w konferencji prasowej, tej wideokonferencji prasowej wzięła udział uczelnia, uczelnia, mm, Akademia w zasadzie, Akademia Frycza Modrzewskiego, tak bardzo serdecznie pozdrawiam pana redaktora Sadeckiego, jak i również pozdrawiam wszystkich studentów, którzy wzięli udział w konferencji, studentów polskich i studentów również z Ukrainy. Bardzo Wam dziękuję, mam nadzieję, że było to dla Was również ciekawe doświadczenie, no i że będziecie pamiętać o mnie w przyszłości, jak już będziecie, wiecie gdzie. W jakichś gazetach, telewizjach, agencjach, to pamiętajcie, ja tutaj jestem. Będę się ścigać cały czas, jak Wam powiedziałam, całe życie. Dobra. Mm. Zaczynamy od pytań.
Logiczne, że zaczynam od pytań, bo to Q and A. W każdym razie zaczynamy po prostu. Jakiemu kierowcy F jeden kibicujesz? Pyta się Marcin. Otóż kibicuję przede wszystkim Hamiltonowi. Uważam, że jest naprawdę świetnym kierowcą, świetnym kierowcą, który potrafi wykorzystać tą, tą maszynę, jak i też swoje umiejętności i pomimo faktu, że ta młoda stawka wchodzi już i potężnie wali w te drzwi Formuły jeden i już tam część jest, bo średnia wieku na przykład w McLarenie jest bardzo niska, to Lewis Hamilton podąża za nimi i swoim ciałem, swoim duchem, swoją mentalnością, umiejętnościami i nie poddaje się i daje sobie świetnie radę. Także to kierowca, któremu kibicuję, ale również ta młoda krew jak najbardziej ma miejsce w przestrzeni zawodników, których podziwiam i których wspieram, i będzie to na pewno Charles Leclerc. Naprawdę świetny driver, świetny kierowca, który prędzej czy później będzie mistrzem świata i moim zdaniem zdecydowanie to właśnie on powinien grać pierwsze skrzypce w zespole Ferrari. Dzień dobry Panie Gosiu, Piotrek mówi. Co poza wyścigami i aktywnością związaną z przygotowaniem sportowym? Jakiś sposób na odskocznię od świata motorsportu? Nie. Nie, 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 nie. Nie mam potrzeby mieć odskoczni. Wiadomo, są jakieś, no nie wiem, rzeczy, zajęcia, które się robi tak w międzyczasie, jak na przykład Netflix. Albo coś, co nie jest motorsportem, to na przykład jest jazda na rowerze, którą ostatnio namiętnie uprawiam. Ale jest to też jakby po to, żeby w wyścigach było szybciej. Także nawet jak są jakieś moje pasje, w których się spełniam, realizuję, to robię to tylko po to, żeby miało to jakieś przełożenie na, na właśnie wyścigi. Mm, ogólnie fascynuję się mediami, muszę przyznać. Tak, nowymi mediami. Także no też sam fakt moich mediów społecznościowych, tworzenia materiałów na YouTubie, po prostu robię to, bo lubię. I jak ktoś jeszcze chce to oglądać i komuś to podoba, to tym bardziej jest mi z tego powodu miło. No, a tak to, no to co? Poza samym ściganiem się, no to nie wiem. Boże, sorry, tata do mnie pisze. E, nie wiem, no jest siłownia, jest ten rower, e, filmy jakieś lubię sobie pooglądać, tworzę różne kontenty. Mm, Lego układam ostatnio, o, to takie zajęcia mam. Okej. Mm, to pytanie myślę, że może być powiązane trochę. Kuba się pyta, właśnie z Frycza, bo tu mam napisane hashtag Frycz. Czemu wybrałaś dziennikarstwo jako kierunek swoich studiów? Czemu? No bo już wtedy wiedziałam, że jakby wyścigi są czymś, co będę robić na sto procent, czymś, na czym się znam, czymś, co lubię. I dziennikarstwo było takim ciekawym uzupełnieniem, bo z drugiej strony też mam świadomość, że pomimo, że w tym świecie będę całe życie, no to nie będę ścigać się całe życie. I to, w czym ja się odnajduję, to właśnie w takiej komunikacji, w mediach, w przekazie.
I dziennikarstwo też w przyszłości myślę, że bardzo tutaj dużą rolę odegra, jak będę chciała, nie wiem, poprowadzić jakichś młodszych zawodników, czy, czy kwestię jakiegoś własnego programu, to bardzo dużo mi to dało. I nawet w kwestii takiego bycia aktywnym zawodnikiem, to studiowałam dziennikarstwo, ale drugi kierunek to były media społecznościowe w zarządzaniu na magisterce. Obydwa kierunki na U J, Uniwersytecie Jagiellońskim. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Mega dobrze wspominam te czasy. To pomogło mi to w takiej ogólnej swobodzie wypowiedzi, w jakimś nabraniu ogłady, jeżeli chodzi o kształtowanie tej wypowiedzi. Wiedza też o mediach, też mieliśmy zajęcia na tych mediach społecznościowych z prawdziwymi, prawdziwymi osobami, które nie tylko teoretyzują, ale są również praktykami z różnych agencji, domów mediowych. Także tam kwestia nawet jak zrobić dobrą reklamę na Facebooku, tego właśnie dowiedziałam się tam. I, i, i te studia naprawdę miały bardzo duże, duże zastosowanie, takie przełożenie praktyczne, a nie tylko naukę z książek. Także to był, to był trafny wybór. I dziennikarstwo, i media społecznościowe w zarządzaniu. Na samym początku może na licencjacie to dziennikarstwo mnie rozczarowało delikatnie, bo było strasznie dużo e, ogólnych, humanistycznych e, przedmiotów, e, takich jak na przykład filozofia, co trochę mnie męczyło, ale zdałam e, spokojnie, za pierwszym razem nawet. <clears throat> No, także tak, także właśnie dlatego dziennikarstwo. Marcin się pyta, co, co z wirtualnym ściganiem? Widziałem, że wystartujesz i będzie transmisja w T V. Nie wiem, Marcin, dokładnie o, o którą transmisję mówisz yy, i o które wyścigi, ale jak najbardziej widzicie, tutaj stoi sobie już symulator, yy, od Ragnar Symulator. Yy, został finalnie dowieziony, przetransportowany tutaj do, do Szwajcarii. Yy, I ścigam się już wirtualnie, co prawda jeszcze tego nie streamuję, ale może zacznę, może nawet dzisiaj, jak oglądacie ten odcinek w dniu jego premiery, czyli w niedzielę. Zapraszam serdecznie. w w w kropka twitch kropka com slash gosiardest. To jest mój kanał, na którym będą pojawiały się streamy. No i, i tak, no jak trochę pojeżdżę i się przygotuję, no to pewnie, że w jakiejś simracingowej lidze wystartuję. Nawet mi się streamowało. No na pewno Mistrzostwa Polskie Digital Motorsport są czymś, co, w co sobie w co celuję. Też jest liga na Canal Plusie, teraz, która niedawno wystartowała, tam może również się pojawię. Ścigam się generalnie na iRacingu, także możecie śmiało dodać mnie do znajomych, bo, bo przyjmuję, przyjmuję, póki co oklikuję fajnie, bo obserwuję sobie, co ludzie jeżdżą. No i tak, także na iRacingu się ścigam w tej formule sprint i żeby tak coś więcej na razie pojechać, to na razie no muszę trochę po prostu pojeździć, bo miałam przerwę od Sima cztery miesiące, a, a jednak jest różnica między realem a wirtualem. Um, Okej, to było, to było, to było... Jakim kierowcą? Co było dla Pani najtrudniejsze? Na samym początku najtrudniejsze na pewno było przygotowanie fizyczne, któremu później finalnie naprawdę nadałam bardzo dużą wagę, jeżeli chodzi o moją taką codzienną rutynę i teraz to już problemem nie jest, ale na samym początku mi to problem e, sprawiało.
Mm. Spotykasz się z hejtem, dlatego że jesteś kobietą i się ścigasz? Może czasem, może trochę, ale przyznam szczerze, że to zależy od tego jakby... No właśnie, tutaj musimy rozróżnić, czym jest hejt, a czym jest konstruktywna krytyka. Ostatnio bardzo ciekawy materiał o tym wypuścił bodajże... Ee, bodajże, bodajże... Boże, jak on się nazywał? Z Watachy. Wardęga, Jezu, Wardęga, Wardęga. Wypuścił bardzo ciekawy materiał o tym, czym jest hejt, a czym jest konstruktywna krytyka. I oczywiście spotykam się czasem z konstruktywną krytyką, jeżeli chodzi o moją jazdę i wtedy biorę to do siebie, stosuję poprawki, polepszam moją, moją linię, moje ogólne podejście do jeżdżenia, a z samym hejtem takim sobie, samym w sobie, że ona nie wiem, o, typowa blondyna, coś tam, leci na auta, czy coś, to nie, takim czymś nie. Nie, raczej, raczej naprawdę jest to taki pozytywny wydźwięk jakiejkolwiek nowej nawiązywanej relacji, pozytywny mój odbiór, no bo jest to sport cały czas niszowy wśród kobiet, ale zaczyna być już coraz lepiej, no, także nie ma jakiegoś takiego hejtu. Może na początku hejtowali mnie trochę rodzice mm, zawodników, to już mówiłam też na konferencji, ale sami zawodnicy nie, nigdy takiego czegoś nie było. Mama wysyła mi zdjęcie e, rosołku. Sorry, muszę wam to pokazać. Dobry rosołek wjechał, co? Dobry, no. Jak na niedzielę przystało. A mnie nie ma w domu, tak mi przykro. Już się nie widziałam z nimi od dwudziestego lutego. O, o, wyszłam z pytań. O, mam. Okej. Mm. O, Michał Mysza Macuk. Widzę, że już jest symulator. Jeździsz M P D M, czyli Mistrzostwa Polski Digital Motorsport. Nie jechałam ostatniego wyścigu, ponieważ tego symulatora jeszcze nie miałam. Znaczy dostałam go dopiero w, w nocy z piątku na sobotę, a wyścig był już w niedzielę, także nie było szans, żebym to piękne coś z tym się dogadała w, przez jeden niecały dzień i, i złożyła, także nie jechałam, ale najbliższą rundę może pojadę, moi kochani, także śledźcie, śledźcie. Mm, mm, mm. Pani zdaniem, z Frycza, jaka jest przyszłość e, z, zawodniczek formuły? Zawodniczek formuły. O, zawodniczek formuły. Przyszłość jest bardzo kolorowa. Ja jestem optymistką i naprawdę tych dziewczyn zaczyna być coraz więcej, zwłaszcza na tym poziomie kartingu, bo było mnóstwo, jest mnóstwo programów, bo i, i Richard Mille Academy, i mamy też F I A Girls on Track Karting Challenge, które na początku były całościowym programem takim pod parasolem European Young Women Driver Program, po czym teraz są pojedyncze eventy w każdym z krajów Europy i nie tylko Europy, bo ostatnio był event w Chile, była też Saudi Arabia, Był również Meksyk, tam gdzie były Girls on Track, także dzieje się i ta, ten program ma na celu, wiecie, na tym jak najbardziej takim podstawowym poziomie zaszczepienie tego bakcyla, zaszczepienie takiej tej iskierki motorsportowej właśnie w, w serduszku, w duszy y, ośmiolatek, które potem mm, przełożą to na karierę taką profesjonalną kierowcy wyścigowego albo nie kierowcy wyścigowego, na przykład mechanika, P R-owca czy kogokolwiek związanego z motorsportem. Także myślę, że takie programy pomagają. No mamy też W-Series, fenomenalną inicjatywę, dzięki której e, no ja miałam szansę ścigać się Formułą trzy. Moi drodzy, to było coś no, niewiarygodnego, móc ponownie zasiąść za sterami Formuły. E, także myślę, że jest to bardzo pozytywna ta przyszłość, bo dziewczyn jest coraz więcej, są te inicjatywy i też nastawienie samo się zmienia, nastawienie społeczności takiej wyścigowej, jak i również nastawienie partnerów, którzy teraz z racji na fakt, że jest dużo już dziewczyn ścigających się, tak teoretycznie, no, no dużo, jest więcej niż to miało miejsce dziesięć lat temu, to widzą, że dziewczyny mają wzorce, widzą, że jest to możliwe, że dziewczyny mogą być szybkiej i stąd też chętniej finansują i wspierają dziewczyny na tym bazowym, podstawowym poziomie. Także, także tak. Mm. Jakie jest Pani wymarzone auto? Eee, wymarzone auto, no na to już opowiadałam chyba kilkakrotnie, ale mam takie moje dwa wymarzone auta. Eee, jedno to jest Mini Cooper w wersji John Cooper Works, a drugie to jest B M W M dwa Competition. Eee, te dwa autka mam, posiadam, także są to dwa auta różne, skrajne. Mm, aczkolwiek każde z nich daje mi taką samą frajdę z jazdy i cieszę się, że są jakby dwa tak różne, bo jak mam samochód z... Jak mam ochotę za, na przejażdżkę z prawdziwą rasową tylnopędówką, to wtedy siadam w B M K, a jak chcę sobie pobawić się trochę z przodem, no to jest miniak. Mm, także te dwa autka. Kuba Kornek. Sama zajmujesz się swoim wizerunkiem w social mediach, zważywszy na Twoje wykształcenie. E, tak, w zasadzie jeżeli chodzi o tą pierwszą taką moją kreację, czy, czy działania w mediach społecznościowych, to robiłam to tylko i wyłącznie ja sama. Miałam troszkę do czynienia z agencjami po drodze, ale mm, nie było to dla mnie aż tak satysfakcjonujące i no, nigdy nikt nie zrobi dla Ciebie czegoś tak, jak Ty sam zrobisz to dla siebie. Bo, no bo Ty czujesz siebie, Tobie na tym najbardziej zależy, także ta, ta motywacja zawsze musi wychodzić z, od zawodnika. A teraz y, mam stworzony taki zespół, z którym współpracujemy właśnie przy okazji mediów społecznościowych, przy okazji jeżdżenia razem na wyścigi, czy jakieś informacje prasowe. Jest to zespół tak na co dzień czteroosobowy, wliczając w to mnie, czyli jakby trzy osoby też działają trochę na, na, na moją rzecz. I, I super, jest to taki mój team Gola, bardzo fajnie mi się z nimi działa, także pozdrawiam Was bardzo serdecznie, bo, no bo dzięki Wam jesteśmy w miejscu, gdzie jesteśmy. Mamy partnerów, sponsorów, rozwijamy się, ścigamy się i, I to jest piękne. Ale na pewno taki ogólny pogląd dały mi właśnie na to studia i tutaj dziennikarstwo i media społecznościowe w zarządzaniu, odpowiadając na, na Kubę, na pytanie Kuby. Ym, także tak, to, to właśnie ten wizerunek w social mediach jakby powstał, funkcjonuje, jest rozwijany dzięki moim studiom. Osiągnęła Pani już wiele w swoim zawodzie. Czy popularność Panią zmieniła? Eee, czy popularność mnie zmieniła? To w zasadzie pytanie jest do Was. Koniecznie piszcie w komentarzu, co o tym myślicie, bo trochę już mnie znacie. Eee, trochę już mnie znacie, bo ścigam się już jedenaście lat, moi drodzy. To jest jedenasty mój sezon. Jezu. W zeszłym roku miałam robić imprezkę na moje dziesięciolecie, ale się nie udało, bo nie wiem co, także może w tym roku się uda. Zrobimy jakieś, wiecie, party takie na koniec sezonu. Ehm, nie, wydaje mi się, że nie zmieniła mnie. No może, może trochę, na pewno zmieniła mnie pod tym kątem, że mam teraz mniej znajomych, no bo jakby coś kosztem czegoś. Przez to, że mnie cały czas nie ma, no to te kontakty, moje relacje towarzyskie tracą na tym troszkę. Ale nie jakoś mega, mega też bardzo, bo mam znajomych takich prawdziwych, sporo osób też z wyścigów. Także to jest może takie coś, co... Mm, no. Może też przez tą troszkę taką popularność, nazwijmy to tak, no, chociaż to jest takie strasznie duże słowo. Ja nie uważam, żebym była aż tak popularna. To bardziej jestem ostrożna w doborze znajomych, że mam taką zasadę ograniczonego zaufania. To to na pewno tak, no. Jak wyglądają Pani treningi? Jakie ćwiczenia to są i czy są tylko w aucie, czy poza nim? Michał się pyta Kowalik. E, same treningi, powiem Wam szczerze, no w aucie ciężko, zwłaszcza teraz na taką sytuację, ponieważ mamy ten koronawirus, e, to po pierwsze. A po drugie, moi drodzy, no to kosztowne są treningi w samochodzie. Kosztowne, kosztowne, dlatego mm, warto jest zadbać o wszystko, co jest dookoła tego, tego jeżdżenia, w tym również przygotowanie fizyczne. E, w moim przypadku teraz skupiam się na jeździe na rowerze, czyli zrobieniu takiej wytrzymałości, zrobieniu takiego cardio. E, I, i tak, na tym się właśnie skupiam, bo tego czuję, że mi mm, troszkę może brakowało w zeszłym roku, minimalnie, aczkolwiek nie było też tak odczuwalne, bo jednak samochód był otwarty, a to, z czym miałam problem, to z takim poczuciem gorąca, duszności, a, a, a tutaj ta naprawdę wydolność y, pozytywnie na to działa, tak? I, i właśnie zorientowałam się w Dubaju, że nie są to komfortowe warunki po jeździe formułą, a że w tym roku będę jechała w samochodzie zamkniętym, no to wiem, że ta wytrzymałość będzie miała duże właśnie znaczenie. Także tak one wyglądają. Robię sobie jakieś sety crossfitowe, ale teraz no, rzadziej, myślę, że tak raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu to jest maks, a tak to dzień w dzień jeżdżę na rowerze, który stoi sobie tutaj, ale go nie widzicie, bo, bo jest tak kamera ustawiona, że go nie widzicie, ale to są buty. O, widzicie? Teraz mi wierzycie na słowo.
E, no, także jeżdżę na tym rowerze i jest taka jeszcze fajna sobie gra, Setka Game. E, link macie w opisie tego filmu. Stworzona przez jednego z psychologów sportu, którą też sobie trenuję. Mm, ona pomaga w utrzymaniu koncentracji, w postrzeganiu, w wytrwałości. Mm, także takie też robię sobie rzeczy. Czy ma Pani jakiś szczęśliwy talizman, tradycję lub rytuał przed wyścigiem? A, hmm, na pewno wsiadam do samochodu e, zawsze. Zależy jak teraz patrzymy. Czekajcie, jakby to wytłumaczyć. Jak samochód stoi, co, formułka, bo do samochodu mogę wsiadać z jednej strony, ale jak samochód stoi, jak formułka stoi przodem, to zawsze siadam e, z prawej strony. Jak, jak patrzę się jakby ja na wprost samochodem stoi na wprost mnie, to z, z prawej strony. To zawsze tak wsiadam. Nie wiem czemu, ale jak siądę z drugiej strony, z lewej, to jest mi tak mm, dyskomfortowo. Taki czuję, nie, że to nie, nie jest coś dobrego. To na pewno. Ym, a a propos talizmanu, no to zawsze mam na sobie e, jeżdżę w różańcu. Tak. Część z Was może, mogło to, to zauważyć. Teraz akurat nie mam go na sobie. Nie mam, nie mam, zdjęłam, ale praktycznie zawsze jak chodzę, jak wychodzę, to, to czuję taką opiekę i, i no, jeżdżę w różańcu. Różaniec, który dostałam od moich e, rodziców. Tak, notabene dostałam od rodziców na, e, na zakończenie studiów, na obronę, na podwójnego magistra. To, to wtedy tak dostałam. I, i to jest taki mój szczęśliwy, nie wiem czy talizman, ale po prostu coś, co, co lubię, szanuję, w co naprawdę wierzę i no i tak, i w tym różańcu jeszcze. I jakiś inny rytuał? No, w sumie za bardzo nie. W sumie za bardzo nie ma jakiegoś rytuału. No, wizualizację robię, trening robię i tak naprawdę to tyle. To już taki, taki standard. Jak e, ważne podczas zawodów jest wsparcie na najbliższych? E, bardzo ważne. No, naprawdę bardzo ważne. To wsparcie mm, daje taką wiarę, daje takie poczucie ciepła, takiego poczucie, poczucie spokoju. Także kiedyś miałam z tym problemy, że, że w ogóle nie, nie lubiłam, jak tutaj mój tata przyjeżdżał na zawody. Strasznie mnie to tak stresowało, krępowało, czułam dyskomfort, a teraz już jakby aż tak źle nie jest i, i wręcz fajnie, cenię sobie jego obecność, chociaż no, z racji na pracę nie przyjeżdża jakoś bardzo często. Na pewno chciałabym, żeby moja mama, kochaniutka, przyjeżdżała do mnie częściej, ale mam świadomość, że to nie jest na jej nerwy. Ale fajnie jak są, fajnie jak są, fajnie jak jest też mój zespół, Anetka, Mikołaj, e, ciepłe słowa od Krzyśka też są bardzo miłe. E, to tak, to tak buduje, nie? Jeszcze tak bardziej umacnia naszą taką pewność siebie i takie poczucie tego, że okej, walczymy. To jest, no coś w tym, coś w tym jest. Jakie auta preferujesz?
Łatwiej mi będzie powiedzieć, jakich samochodów nie szanuję i są to suwy. Nie lubię suwów, absolutnie jestem, nie jestem ich zwolenniczką. Mam świadomość, że to są samochody praktyczne, jak najbardziej, ale, ale nie, to jest dla mnie takie pseudo, pseudo-terenowo-drogowe coś. No i jeszcze teraz te napędy mają tak, no nie, nie, absolutnie jakoś nie, nie poczuwam się do, do jazdy suwem. Sama też suwa nie będę nigdy miała. E, ja preferuję mm, hot hatche, bardzo lubię hot hatche. E, jakbym miała wybierać między suwem a czymś, co zastąpi mi suwa, no to na przykład samochodem, którym jeździłam przez y, prawie dwa lata, dwa tysiące osiemnasty i, i część dwa tysiące dziewiętnasty, to był Mercedes klasy V. Także widzicie, ja po prostu traktuję zero-jedynkowo, że jakby auto, jeżeli już jest jakimś samochodem, to musi mieć faktycznie praktyczne zastosowanie. Albo do cieszenia oka, albo do szybkiej jazdy, albo do jazdy takiej jak, no nie wiem, takim go-kartem, przykładowo jak miniak. No albo faktycznie do wyjazdów na zawody, czyli minibus, gdzie można zapakować wszystko, a S U V jest wszystkim i niczym, także tych samochodów nie lubię. Z Frycza. Gosia, czy stosujesz e, obecnie jakąś dietę? Nie. Nie stosuję diety, ale też nie jem byle gówna, <laughs> że tak powiem. Stronię raczej od fast foodów. Ostatni raz, jak miałabym powiedzieć, kiedy jadłam w Maku, to w lutym. A jest maj. Luty, marzec, widzimy. Cztery miesiące temu. Musiałam sobie policzyć. Cztery miesiące temu, bo nie, jakoś nie jestem uzależniona od tego typu jedzenia. W K F C też jakoś nie jadłam. Fast food, jakim jest na przykład Pizza Hut, no to czasem sobie lubię zjeść pizzę dawną wiejską, ale teraz jest mięsna, dlatego muszę dołożyć do niej cebulkę. Mm, to to czasem sobie zjem, ale nie jakoś tak mega często. To Pizza Hut jadłam w zeszłym roku. A ogólnie no nie mam potrzeby, bo mówię Wam, mam świadomość jakby mojego ciała, mam świadomość tego, co, co ja po prostu potrzebuję i jem na to, na co mam ochotę. Nie mam też problemu z jakimś tam dozowaniem mm, tych posiłków, czy, czy specjalnym, liczę sobie kaloryczność jak najbardziej, ale nie muszę tego robić. Robię to bardziej, bo, bo chcę, bo interesuje mnie to, bo chcę jakby znać zapotrzebowanie, chcę znać moje ciało. I jeżeli chodzi o tą dietę, to kiedyś pracowałam z firmą Happy Diet, jak jeszcze mieszkałam w Krakowie. E, dowozili mi oni catering i, i, i było to bardzo komfortowe. Miałam swoją wyliczoną dietę na, tam było dwa, między dwa a dwa i pół tysiąca kalorii. E, teraz spożywam około dwóch tysięcy kalorii dziennie, e, ale gotuję sobie sama, przyrządzam sobie wszystko sama. Czasami też uprawiam tak zwany fasting, e, czyli po prostu poszczę przez cały jeden dzień, nic nie jem. Czyli w sumie wychodzą to dwadzieścia, no cztery godziny bez, bez, bez jedzenia. dwadzieścia cztery, a tam szesnaście godzin, albo szesnaście godzin bez jedzenia. I to myślę, że bardzo fajnie na mnie działa.
Mm, bo, bo czuję wtedy taką, wiecie, taką, taką, nie wiem, świeżość, rzeź, rzeźkość, takie pobudzenie. E, wtedy jedynie piję kawę, bo kawa tak e, zaspokaja mój brzuszek, że nie mam potrzeby, nie mam takiego, wiecie, jedzeniowego ssania. Mm, no, ale tak to diety żadnej nie trzymam. Sporo piję koktajli, koktajli takich, do których sobie dorzucam białeczko, jakieś tam owocki, czy to czerwone, em, zielone warzywne koktajle raczej, raczej nie, tego nie, nie praktykuję, ale owocowe z malinami, borówkami, truskawkami, bananami, e, czy nawet mango. Do tego dodaję sobie co, szczyptę cynamonu, dodaję miód i robię je albo na mleku, albo na e, wodzie kokosowej. E, to, to wtedy tak, jak najbardziej. To takie koktajle. A i wtedy jajeczko jeszcze sobie jedno wrzucam. Także pełny taki nasycony posiłek, gdzie rano czasem ciężko jest, gdzie coś tak musi Ciebie zjeść, to taką płynną konsystencję chętnie mogę sobie um, przyjąć. Sport, który Pani uprawia, jest bardzo kosztowny. Jak długo zajęło Pani znalezienie sponsora? E, moi kochani, otóż pierwszym moim sponsorem była firma Epos, e, była firma zegarków, który mam właśnie teraz, który mam jeden z nich teraz właśnie na sobie. Było to w dwa tysiące trzynastym roku, zaczęło się bardzo niewinnie od samych zegarków, a, a następnie poszło za tym świadczenie również finansowe. E, I, i no nie było, nie było lekko, no naprawdę polega to na wierze, na, na motywacji osoby, z którą, jakby na waszej motywacji, którą przekazujecie osobie, z którą rozmawiacie, na wysłaniu e, dziesiątek po prostu ofert sponsorskich i, i nieliczne są odpowiedzi, dlatego na to też trzeba być przygotowanym i, i nawet każdego roku ja wysyłam razem z moim zespołem kilkanaście, e, nawet kilkadziesiąt czasem zapytań, a otrzymujemy kilka odpowiedzi, dlatego trzeba być na to gotowym, że no nie zawsze tak jest łatwo, jak chce się osiągnąć sukces, to ta droga nie zawsze jest usłana różami, ale jak już potem ten sponsor się znajdzie, to po prostu, Jezu, to jest takie przyjemne, że fajne uczucie, że ciężka praca, którą robicie, opłaciła się, ktoś to dostrzegł, zauważył i no i no i tak, i macie finanse na to, żeby się ścigać. E, no, także tyle. Moi drodzy, to by było na tyle. Jeszcze mamy parę pytań, ale, ale myślę, że to już było ich bardzo sporo, na pewno kilkanaście, jak nie jest dwadzieścia tych pytań tutaj przelecieliśmy. E, także to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję serdecznie za uwagę, za te Q and A. Jak macie jakieś inne pytania, na które nie było odpowiedzi, to pamiętajcie, zadawajcie je w komentarzach, ja sobie je spisuję i jak będzie ich więcej, to będziemy na nie odpowiadać. Standardowo przycisk do subskrypcji, naciśnijcie go, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, będziecie na bieżąco z materiałami. Z materiałami, które ukazują się dwa razy w tygodniu w formie padokowych plotek, jak i w formie takich po prostu filmików, albo daily vlogów, albo jakichś ciekawych akcji, które robię. Zbliża się już nie w sezon, bo mój kalendarz jest potwierdzony, zaczynamy już w lipcu, także będą też materiały wyścigowe. No i tyle. Ja Wam życzę kolejnego pięknego, udanego tygodnia. Żegnam się z Wami, kochani, i do zobaczenia w kolejnym odcinku.